Następny! Ona mnie woła. Przepraszam cię, ale nie mówię w zombie. Yeah, yeah, yeah. Leo, podpiszę teraz twój strachbum. Hej! Właśnie odebrałam swój strachbum. Chcecie go zobaczyć? Wyglądamy zabójczo. Może później co? Teraz niestety musimy wkuwać na durną gryzologię. Mogę Ci wymienić wszystkie terminy w porządku wstecznym, chcesz? Cóż, um, jestem poważnie spóźniona na to tam. <gry> Hej! Gratulacje. Macie naprawdę straszne fotki w Strachbumie. Cudowne są, prawda? Sadawa. A oto i nasze najjaśniejsze gwiazdy. Zrobiłam całą rozkładówkę z tobą i Gilem. Wszyscy powinni się dowiedzieć, jaką cudowną parą jesteście. No i dowiedzą się. Podpisywanie tych strachbumów to straszna chorówka. Oto cena Sławy. Hmm. Panie paskudny, ożywił Pan wszystkie martwe języki. Cóż, nauczam ich tak jak oryginalnie. Panno nile. Jeśli ma panienka zamiar użyć tego do żarciku na zakończenie szkoły, to polecałbym to mocno przemyśleć. Nie wiem, skąd to się wzięło. Lepiej mieć na oku skład potworniarek, panie paskudny. To jest moje ulubione. Gil, a tobie które się podoba? Sam nie wiem. Wszystkie są straszne. Wiem. Nie powinna używać do nich rybiego oka. To nie to. Muszę ci coś powiedzieć. Wal. Ja... Nie powiedziałem o tobie rodzicom. Okłamałeś mnie? Jak mogłeś? Przecież wiesz, co oni myślą o słonowodnych. Grożą, że wyślą mnie do podwodnej akademii, jeśli będę z tobą chodził. Nie miałem wyboru. Zaraz się spóźnię na test końcowy. Laguno, czekaj! No i koniec czasu. Przekażcie pracę do przodu. Jak ci poszło? Pisałam jak maniak podczas ataku. O! Zgniłe jaja Gorgony. Czy drużyna potworniarek planuje coś, o czym powinienem wiedzieć? Nie, ser. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. Tak twierdzisz. Chyba wiem, jak to naprawić. Chcesz powiedzieć o nas rodzicom? Nie, po prostu nie pokażę im strach bumu. Nie dowiedzą się. Albo się z nimi zgadzasz, albo nie. A jeśli nie, to musisz z tym coś zrobić, zamiast zachowywać się jak wystraszony szczeniak. Nie takiego przecież cię poznałam. Brakuje mi jeszcze podpisu Laguny i Gila, i będę miała wszystkich. Hej, upuściłaś coś? Chwila, to nie moje. Co to jest? Przepis na zbrodo bomby. Dziwne. A co jeśli im powiem, a oni mnie stąd odeślą? Wtedy cię stracę. Na zawsze. Nie rób tego dla mnie. Zrób to dla siebie, bo inaczej oni zrujnują ci życie. Podpiszecie mi się? E, jasne. W tym roku pierwszy raz strach, bo jest też w wersji online. Co? Tak, rozesłali go mailem do rodziców, czadowo, co? Chyba tak. A ty, jak sądzisz, koleżko? Za tym wszystkim stoi Kizia Misia. To zdecydowanie ma sens. Ta wyliniała przytulanka próbuje nas wyrobić. Jak twoi starsi zobaczą na strachbumie twoje zdjęcia z laguną, to eksplodują! Zadzwonię do nich i powiem im, że to wszystko nieporozumienie. Hej, mamo, muszę coś wyjaśnić tobie i tacie. Laguno, zaczekaj! Powtarzaliście mi, że słonowodni są dużo gorsi od słodkowodnych. Mówiliście, że są niegodni zaufania, niedokształceni i źle pachną. Hej. Ale że przede wszystkim są nieuczciwi. I teraz już wiem. Myliliście się. Mam pewną e, przyjaciółkę i ona jest najuczciwszym, porządnym i niesamowitym stworem, jakiego znam i jest z morza. I co powiedzieli? Oni nie czują tego co ja, ale ja czuję się lepiej. To Hej, e, widzimy się na treningu, zatem. Tak, narazka, koleżko. Wiemy, że to ty, więc się nie wypieraj. Mojego najbardziej perfekcyjnego planu w życiu? Oczywiście, że to ja. Zgadza się, Gulio. Balony opadną na koniec gali zakończeniowej. Jeden z nich zawiera wytworzoną z jaja gorgony ektoplazmiczną smrodobombę. Pan paskudny pomyśli, że to my. Dokładnie. A wtedy was wydalą. Ale czemu? Ponieważ gdy was nie będzie, to z łatwością przejmiemy strach, skład. Szkoła będzie nasza. A. Właśnie zdradziłaś nam swój plan. Ale głupota. Bo jest za późno. Gala się już zaczęła. Dalej, ruszajmy. Nigdy im się nie uda. Latrynka. Jack-o męski, straszny bolek. Nie znajdziemy balonu na czas. To perfekcyjne miejsce do obejrzenia pokazu. Czuję go, wiem, który to jest. To tamten! Super! No to wiemy, który! Ale jak się tam dostaniemy? Zróbmy to, w czym jesteśmy najlepsze. <grym> Nie sięgnę tak daleko! Żniwiasz ponury, czy. Pośpieszmy się, kończy nam się czas! Hej, Franci, podaj mi rękę! <grym> Udało się! Gulio, jak możesz teraz siedzieć z nosem w kąpie? O! Po 800 punktów z matematyki! Gulio, jesteś geniuszem! Troje naszych uczniów osiągnęło najwyższy w dziejach Straszyceum wynik z testu matematycznego. Zostali oni nagrodzeni stypendium pokrywającym prestiżowy trójgonometryczny obóz wakacyjny z natychmiastowym wyjazdem. Ciekawe co to za trzy mega kujony. Wierzę, że szkoła się skończyła. Oh, szybko zacięło. Czy uda nam się zobaczyć podczas tego długiego lata? Moi rodzice są obrażeni, więc dadzą mi spokój. Obyś miał rację, słodziaku. Słoniak. Co jest najgorsze w końcu szkoły? Zdanie sobie sprawę, że twój brat zostawił w twojej szafce skarpetę? Woj. Nie, brak pikantnych szkolnych ploteczek. Aby być na czasie, zapisałam się na autoaktualizację serwerka. A co to? Portal donoszący o wydarzeniach ze szkolnych wyższych sfer. Jeśli coś się dzieje, ona o tym wie. Kim jest ona? Tego nie wie nikt. Ona jest jak tajemnica zatopiona w sekretnym sosie. Uhu. Czy Gil i Laguna przetrwają lato? Daj spokój, Minot! Nie możesz się odczepić! Pewnie, normalasie, co mam ci odczepić? Może nos, może rączkę? Twoje patrzenie na mnie bykiem. Pff, kogo nazywasz bykiem? Chłopcy, czy ja jestem w straszyt szkolu? Nie. To dlaczego się zachowujesz jak dziecko? Co twoja siostra myśli o takim zachowaniu? Chyba jej o tym nie powiesz! Y staw go w spokoju! Dzięki, y Franki. Dobrze wiem, jak ciężko jest być tu nowym, jakbyś nie pasował. Pasuję do szafek, śmietników. Zadziwiające, jaki jestem kompatybilny. Jestem... Yy, Jackson. Miło mi... Yy, Jacksonie. Uff! Ojciec nie może wiedzieć, że zepsułam Telerumienkę. To jest kolejna rzecz, w której porównuje mnie z moją starszą siostrą, Neferką. Dzięki ci, Ra, że ona też wyjechała. Zrobiła raz wielką imprezę i zwaliła to na mnie. Od tej pory nie mogę robić żadnych imprez w domu, gdy tata jest poza miastem. Tata Kleo wyjechał. Dziś wieczorem u niej wielka impreza. Wielka impreza u Kleo w domu? O imprezie wie cała szkoła. Chcesz pójść ze mną na imprezę do Kleo? Y Jasne, to znaczy, chciałbym. Denerwujesz się wśród potworów, ale będziesz tam ze mną. Dobrze. Razik! To, to znaczy, fajnie, spoko. Do zobaczenia. Rany. Ostrożnie. Jak tam wejdziemy? O, tak. nie szału, gdy to zobaczę. Na pewno. A tak w ogóle to gdzie ona jest? Poszła poszukać nowego telefonu. A jak rozesłała wszystkim Esa o imprezie? To nie ona, to rozesłał Cerberek. A więc Kleo nawet nic o tym nie wie? O nie, to oznacza... Włamanie! Szybko, musimy wszystkich wyrzucić, zanim... O, mój. Ra. E, możemy to wyjaśnić. Taka impreza dla mnie, Krule. Ta na dominacja! dominacja! Widziałaś, jak ich załatwiłem? To było! Ach, nie mogę teraz być koło ciebie! Wampirka myśli, że jej psina jest świnią. Czy założę mu smycz? Ja was rozpalę! Kleo częstuje gości niesmacznymi występami. I co tam słychać u Gila na początku wakacji? Nie odpowiedział mi na żaden SMS ani mail. Jego starsi nieźle się wkurzyli na to, że jest ze mną. To dopiero pierwszy dzień wakacji. Yy, pewnie jest zajęty. Tak, jasne. Hej, Rose, widziałeś swojego kuzyna? Mieliśmy się tu spotkać. Zostałaś wystawiona przez Jacksona? Czadowo! Ale nie przejmuj się tym za bardzo, Franki. Czego się spodziewałaś? To normal. Po prostu tam wejdź. Możesz to zrobić. Nie możesz. Nie pasujesz tam. Nikt tam ciebie nie chce. Franki chce. A! Wcale cię nie rzuciła, stary. Właśnie, że tak. Jem jak jakaś świnia. Typowe wilcze zachowanie. Oczywiście, Drakulora będzie zbyt zażenowana, by być ze mną. Hello! To nie jest impreza! To jest imprezka! Rozkręcamy! O tak! Wicze Sky rozwali wam bębenki! Tak, tak, tak! Hej, elektryczna laleczko! Kto, ja? Tak, tylko ty masz w sobie tyle energii, żeby mnie uratować! Naplynamy! Damki Styczna Stein uratowała Cię! Proszę cię, wiem, że jestem zwierzakiem, ale mogę się zmienić, jeśli tylko dasz mi kolejną szansę. Nie chcę, żebyś się zmieniał, głupku. To dlaczego uciekłaś? Ponieważ zjadłeś czosnek. Jestem wampirem. Nie mogę być blisko ciebie, kiedy go zjesz, a teraz umyj kiełki i zatańczymy! Ta impreza wymyka się spod kontroli. Każdy coś znaczący potwór się tu pojawił. Na Cerberku jest już chyba stuzin z z tej imprezy. Pamiętacie, jak jej siostra zrobiła kiedyś imprezę i potem zwaliła to na nią? Miała szlaban przez miesiąc. Zróbcie hałas dla Kleo za zorganizowanie najlepszej balagi! Nawet kiedy o tym nie wiem, to i tak robię najlepsze imprezy. A jeśli twój tata się dowie, mój ojciec jest poza miastem. Nie dowie się, jeśli nikt mu o tym nie powie. A kto by to zrobił? Chyba mowa o mnie. Neferka? Kiedy wróciłaś? Nie zaprzątaj sobie tym tej swojej niekształtnej główki. Masz teraz dużo większe zmartwienia. Na przykład, jak powstrzymać mnie przed powiedzeniem ojcu o imprezie. Proszę, nie mów mu! Zrobię wszystko, co chcesz! I na to właśnie liczę, więc przygotuj się, siostrzyczko. Czekają cię najgorsze wakacje w twoim życiu! Coś się stało Guli? Nie słyszałaś? Rodzice zabronili jej jechać na zlotnek romantu. Oh. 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 Czy dziś nie był ostatni dzień? Czekała na to przez całe lata. Szybko śmierć to jej ulubiony komiks, ma każdy numer. Poza jednym. Najrzadszym i niedostępnym szybko śmierć numer zero. Wiadomo o istnieniu tylko jednego egzemplarza, który będzie dziś losowany na zjeździe i jakiś fartowny potwór go otrzyma. Gulia marzyłaby być tym potworem, ale jej tam nie ma. Tak bardzo bym chciała, żebyśmy mogły coś z tym zrobić. Dobrze wychowana uczennica Giulia Yelps, znajduje się na zlocie nekromantów w otoczeniu pozostałych kuj, a... wielbicieli komiksów. Na galopujące duchy czy to, czy to prawda tak, to idealny egzemplarz szybko śmierci numer 0. Najrzadszy komiks, jaki widział człowiek czy potwór. Jam jest cienisty zbir. Drżycie! Oto wasz cenny komiks, a teraz obniżę jego wartość. <grystanie> Czy ktoś powstrzyma cienistego zbira, zanim będzie za późno? Dziobnięty przez radioaktywnego kolibra, szybko śmierć. Kiedyś normalny chłopiec zombie zyskał nadprzyrodzoną super szybkość. A teraz cała jego moc przeszła na jego fankę numer jeden. Dorvi go Wyjmuję go z jego ochronnej folii, A teraz mój akt dyskredytacji. Tak, będę go przeglądał strona po stronie, pijąc klejący się napój i jedząc chrupki serowe. A ty jak się dostałaś tu na górę? Ha? Nieważne, miłej drogi na dół. Ha? Ha? Dokonałaś tego, Gulio! Pokonałaś Cienistego Zbira i zwróciłaś nietknięty komiks! Wszyscy wielbiciele komiksów zaciągnęli u Ciebie wielki dług wdzięczności! Dla niej zdobyłaś. Łatwo jest wygrać loterię, gdy kupi się bilet każdemu nekromantowi. To bardzo słodkie z twojej strony, skarbie. Ona tyle dla mnie robi, że pomyślałam, iż powinnam zrobić coś dla niej, ale nie mówcie jej. To by mi zrujnowało reputację. Wiecie, co jest jedynym plusem kończących się wakacji? Bo wakacyjne zakupy! No Lalki, pora na przechwalanki. Pokazujcie, co macie. O, o słodkie kolczyki, Lalko. Świetnie. Słodka torba. Czy to jest nowy Mark Jos? Śliczny John, potwór gotuje! Uuu, danna karana. Dolej banana! Bawali! Proszę bardzo. Laguno, czy wszystko gra? Hmm? E, o tak. Ja tylko Gil nie odezwał się przez całe lato i martwię się o niego. Nie zamartwiaj się. Pewnie po prostu był zajęty. <laughs> Rany, kłaniam się twym zdolnościom zakupowym Mimo iż kocham pokłony, to niestety nic z tych rzeczy nie jest dla mnie Co? To wszystko dla mojej siostry, Neferki Nie wierzę, że ona nadal cię szantażuje tamtą imprezą To uwierz! Bez jej pozwolenia kroku zrobić nie mogę Twoja siostra jest wredna Moje idealnie <laughs> kształtne uszy mnie pieką Nie mam nic przeciwko mówieniu o mnie Gdy ludzie przestają o tobie mówić, należy się martwić Proszę, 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 ładniutkie, chcę je co? Chcę! To wszystko! Spadaj! Dobrze. No to pamiętacie o wielkiej imprezie Cleo podczas jego nieobecności. Dostanie szlaban najwyżej na jakiś rok. Wygrałaś. Jak zawsze? Dobrze. Patrząc na twój zegarek. To znaczy mój zegarek zaraz się spóźnię do fryzjera. Wrócę tu? Pęsknijcie. Chyba nigdy nie spotkałam kogoś tak płytkiego i podgłego jak neferka. A kiedy myślisz, że już gorzej być nie może, zjawia się Kizamizia i jej panienki. Zrobi wszystko, by nas dorwać. Mamy teraz większy problem, jak zastopować moją siostrę! Tak, miałam jeszcze kilka rzeczy do kupienia, ale nieważne. Załatwimy neferkę raz na zawsze. Wiecie, że Neferka wróciła do miasta? Ona zawsze promuje nowe trendy na długo przed całą resztą. Chodźmy podejrzeć, co kupuje, żeby skopiować jej styl. No, to ruszamy. Co się tutaj dzieje? Wyglądacie idiotycznie. To są najgorętsze hity sezonu. Są w każdym magazynie. Jesteśmy pierwsze, które to mają. Tutaj nawet nie można tego jeszcze kupić. Ale jako światowej sławy modelka, wiesz o tym? Nieprawdaż, Neferko? Oczywiście, że wiem. Ja Was yy, sprawdzałam. Proszę, nie odbieraj nam tego. Nie można ich odkupić. Oddawajcie to. Mnie będzie pasować ten styl, a Wam jakoś nie bardzo. Masz absolutną rację. No, a teraz przejdę się po centrum i porozkoszuję się zazdrosnymi spojrzeniami. Papa! Nefenka już nigdy nie będzie mogła się tu pokazać! O mój, Ra! To najlepszy dzień w moim życiu! A, a kiedy już myślisz, że ten dzień nie może być jeszcze lepszy? Nie! Yes. Hej, nowa! Ponieść ci książeczki, Baby? Nie nazywam się Baby, tylko Abby. Ech, nie wierzę, że już wróciłyśmy do szkoły. A ja lubię początek roku. Te tajemnice. Ten rok będzie elektryzujący. Dlaczego one są takie małe? To ta sama szafka, którą miałaś w zeszłym roku. Tak, ale teraz mam o rok więcej nowych ciuchów. No i kosmetyków, butów, dopasowanych do nich torebek, książek, przyborów szkolnych. Brak miejsca! Pomóc ci? Siłaczu. To od Cerberka. Rozpalony, ostudzony przez nową uczennicę. Ciekawe kto to. A kto ma czas na nowe? Racja. <laughs> Hej, ja też byłam nowa. Ciekawe z kim będę miała gryzologię. Czy ktoś widział Lagunę? Masz rację, Gulio. Pewnie jest gdzieś z Gilem. Nie widzieli się przez całe lato. Pozostawiłem ci możliwość wyboru dowolnej klasy z zaawansowaną matematyką. O nie! Wiem, że lubisz wyzwania! Hej, Kiziumiziu, jak Ci minęły wakacje? No ta. Nie miałaś ich, bo cały czas siedziałaś na obozie matematycznym. To wy mnie tam wysłałyście, bo namieszałyście w wynikach testów. Odpłaciłyśmy ci! Chciałaś zdyskredytować drużynę potworniarek. Myślicie, że się poddałam, a na tym durnym obozie i tak się niczego nie nauczyłam. Pierwiastek z 568? 23, Hej! Laguno, co się stało? <grystanie> to Kill. Jego rodzice byli tak źli, że wysłali go do innej szkoły. <grystanie> Laguno! Hej, Jackson! O, cześć, Franki! Brakowało mi cię na imprezie. Tak, miałem przyjść, ale. Y, y, nie udało mi się. Ej, nowa! Zajęte! Zostanę! Nie wiesz, kim jestem? Wredną laską z chropowatym jęzorem? Wszyscy natychmiast na swoje miejsca! Otwieramy podręcznik na stronie pierwszej. Hej! Klodin miała rację co do nowych. Chcesz się bawić? To się zabawimy. Wy dwie do dyrektorki. Już! A, a, a nie do wiary! Nigdy wcześniej nie byłam... Niestety nie możemy tolerować takiego zachowania. Straszyceum opiera się na akceptacji, zrozumieniu i tolerancji. Abyście miały czas, by przyswoić te wartości, moje panny, spędzicie ze sobą cały dzień. Co? niewykonalne! Te magiczne bransolety powiążą was ze sobą. Nie oddalicie się od siebie na trzy kroki, aż do trzeciej. Spędzicie ze sobą każdą sekundę do tej godziny i mam nadzieję, że się czegoś nauczycie. A jeśli przekroczymy te trzy kroki? Aula wiecznej pracy domowej? No i straszliwa klątwa zawiśnie nad waszymi obydwoma domami, ale generalnie to ta wieczna praca domowa. Dobra, utknięcie z tobą w parze nie jest wymarzonym zajęciem, ale postarajmy się to wytrzymać. Powiedz mi, czemu rozpoczęłaś tę wojnę na śnieżki? Bo i nie rozumiem, to znaczy rozumiem, jestem bardzo wyrozumiała. To moja zaleta. Tego ja nie rozumiem. Ta Franki wydaje się miła, ale dlaczego mnie tak... Kłamuje! To ty byłaś prowokatorem! Cóż, chyba nie chcesz mi powiedzieć. Wrócimy do tego później. To skąd pochodzisz? Ze szczytu w Himalajach. O, super! A którego? Myślę, że nie będziesz go znać. O, dobra. Um, masz ładny naszyjnik. Ta pogawędka doprawdy nie jest konieczna. Tutaj ludzie mówią zbyt dużo o błahostkach. Czasami lepiej po prostu milczeć. A, niegrzecznie. Ale to było miłe. Chcę, by zaoszczędziła oddech zagłatwane, to Franki chyba mnie już nie lubi. Musimy iść do klasy. Masz rację. Nie mogę się znów spóźnić, bo będę miała kłopoty. Chodźmy. Polubi mnie, jeśli pokażę jej dużo lepszą drogę do naszej klasy. Hej, czekaj! Musimy iść razem! Stój! Poprawię. A, mm. oh, zepsułaś. Tego nie można wypić. Ale my pijemy w ten sposób u nas w górach. Jest pyszne. Myślałam, że jej się spodoba. Hej, baby, e, to znaczy, Abby. Nie przedstawiłem się wcześniej. Palony, rozpalony. O, rany, zimne ręce. A, już wiem, jak rozgrzać twe serce. On jest płatkiem śniegu uważającym się za górę lodową. Tak, to o nim. E, chyba. Tak, lepiej uciekaj. Mówiłem, że nienawidzę czerwonego. Nie wolno nikomu ganiać po korytarzu. To dotyczy także byków. Rany naprawdę uratowałaś mi moje śrubki. Zapomnijmy o tym. Hej! co za kreton! Pora na obiad! Wszyscy moi znajomi są w potworówce. Nie mogą nas zobaczyć razem. Hej, Abby! W górach przyjaźnie rozpoczynają się od posiłku. E, wiesz, ja generalnie jadam na zewnątrz i sama. Hej, Frankie, tutaj! O nie! Zaskoczę je błyskotliwością i umiejętnością obserwacji. Wszystkie są bardzo ładne. Nie, to oczywiste, pomyślmy. Twoje brwi są jak góry. Jesteś niska jak mały, jak twój strój chyba za bardzo się starasz. O której godzinie puszczają te wasze bransolety? O trzeciej, laguna startuje w zawodach o drugiej. Potrzebuje teraz całego naszego wsparcia. Ty i twoja zimnokwista koleżanka, nie przychodźcie. Starałam się być dla ciebie miła przez cały dzień, a ty obrażasz moje przyjaciółki. Rzucasz we mnie śnieżką bez powodu. Co ja takiego ci zrobiłam? Tak się starałam z nimi zaprzyjaźnić. Być może nie jest mi dane mieć przyjaciół. Czy ty płaczesz? Smutno mi. Czy to takie dziwne? Cóż, tak. Wyglądasz na oziębłą. Nie sądziłam, że się przejmujesz, ani że masz emocje. Ale mam. Muszę iść do Łazienki. Musisz przestać to robić! Widziałyście tę nową, szczepioną razem z Franki? I nawet nie mają zielonego pojęcia, że to ja pierwsza rzuciłam śnieżką. Teraz musimy dorwać resztę strach składu. <laughs> Uważaj, to byłoby upokarzające. I już wiem, kiedy Kleo i reszta podejdą do laguny pogadać po wyścigu pływackim, my zajdziemy je od tyłu i wepchniemy do basenu. Totalne upokorzenie. Pożałują, że śmiały ze mną zadrzeć. Chodźmy. Słuchaj, przepraszam, że myślałam, że to ty we mnie rzuciłaś. Powinnam się domyślić, że to ona to nie było fajne. To co, pójdziesz ze mną ostrzec moje przyjaciółki? Nie co? Dlaczego? Ponieważ mam lepszy plan. Nie biegać jest mokro. Rany, super wyścig Laguno. Dzięki za przyjście Laski. A gdzie Franki? E, nie mogła przyjść. Jest uwiązana. Gotowe? Szaderskie! Dzięki, Abby. Wiem, że wydają ci się szorstka, ale tam skąd pochodzę, powietrze jest rzadkie i nie marnujemy go na przyjemności. Tak już po prostu mamy. Wygląda na to, że już nie jesteśmy związane. Będę już lecieć. Hej, czekaj! Miałyśmy iść do centrum i posiedzieć sobie w kawotrumnie. Chcesz iść? To mi się podoba. I to bardzo. <laughs> Oni są taką słodką parką. Nie, mam nastroje. Gdyby mój brat i moja najlepsza przyjaciółka ośmieszali mnie na oczach całej szkoły, to też bym nie tryskała humorem. Wiesz tak dobrze jak ja, że oni do siebie nie pasują. To jest oczywiste. Za bardzo się różnią. Drakulora musi być naprawdę nieźle w nim zadłużona, skoro je z nim obiad. Nie rozumiem. Ona przecież jest totalną wegetarianką! Kręci się jej w głowie na samą myśl o mięsie. Założę się, że klot nie wie, że ona jest wegetarianką. O! Franki! Ależ podsunęłaś mi super pomysł! Czad! <laughs> Ojej... I bum! <boom>, koniec gry! <laughs> To było niesamowite. Klot, pamiętasz, że dzisiaj czeka cię wielki mecz? To, czego potrzebujesz, to wielki, tłusty stek. Uh, Draculoro, na co się wszyscy gapicie? Franki, zabierz mnie stąd. Draculoro! I może jeszcze teraz za nią pobiegniesz? Oczywiście! Ona nie jest jedną z nas. Gdy widzi choćby maleńki kawałek mięsa, to pada. Wiedziałaś, że tak się stanie, co? I to zrobiłaś. Jesteś z siebie dumna? To tradycja straszyceum, że wykręca się dowcip tym, którzy kończą szkołę. Mogłybyśmy Cię do tego wykorzystać. <grymne> Masz taki naturalny talent do poniżania. Uważaj, jak łazisz, normalasie! Normalny dzieciak u nas? Właśnie go przenieśli. To mój kuzyn, Jackson. Twój kuzyn jest normalsem? To długa historia. Nie możemy pozwolić na takie traktowanie twojego kuzyna. Straszy całą z zaakceptowania każdego. Nieważne, kim lub czym jest. Nawet jeśli coś oznacza normalsa. Hej, Jackson! Siadaj tutaj z nami! Draculoro? Nie powinnam była ci tego robić. Nawet nie wiem, dlaczego byłam zła. Wmówiłam sama sobie, że do siebie nie pasujecie. A teraz już wiem, że nie chodziło o ciebie, a o mnie. Chodziło o to, że bałam się stracić swoją najlepszą przyjaciółkę. Czy zdołasz mi wybaczyć? To była najpiękniejsza rzecz, jaką w życiu usłyszałam! Strasznie cię przepraszam. Jasne, że ci wybaczam, głuptasie. Przyjaźń jest dla mnie ważniejsza niż spotykanie się z Klodem. To dla mnie trochę dziwne, ale się przyzwyczaję. Poza tym... Jesteś jedyną dziewczyną, która jest wystarczająco dobra dla Kloda. do Gil! Idę po przekąski. Chcecie może coś? Poproszę hamburgera, hot doga i... Mm, no tak. Y, nie, y, dzięki. Dalej, Laguno! To będzie perfekcyjne zdjęcie do strachu boomu. I wish I